Samsung Business Lunch Talk. Łukasz Grass, dzień dobry. Zapraszam na fantastyczną przerwę przy zdrowym jedzeniu, dobrej kawie i fantastycznych osobach, które siedzą już na kanapie. W przepięknym miejscu, powiem wam. Uwielbiam to miejsce, Cook Story by Samsung. Nie będziemy gotować, przygotowałem dla was owoce. Jak chcecie, to naprawdę możecie się częstować. Kawa dobra stoi, ale najpierw was muszę przedstawić. Magdalena Bartoszewicz, dyrektorka sprzedaży B2B Samsung Mobile. Cześć Magda, witam ponownie.
Witam serdecznie, hej.
I Tomasz Białobłocki, członek zarządu Grupy Medycznej. No mogę powiedzieć tobie innowator, osoba, która jest odpowiedzialna za wdrażanie technologii w świecie medycznym. Bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie.
Miło mi bardzo.
Ale wiecie co? Tak powiem wam, że moglibyśmy wcześniej, mówiąc naszym telewizyjnym żargonie, odpalić kamery już przed naszym małym small talk, który tutaj się toczył już od kilkunastu minut.
A, i rozmawiać.
Byłoby łatwiej.
Byłoby łatwiej, ale byłoby też ciekawie, bo wiesz, kiedy nie ma świateł, nie ma kamer, jest taka naturalna tendencja do tego, że mówimy, co nam ślina na język przyniesie i z reguły mówimy bardzo ciekawe rzeczy. Co nie znaczy...
Właśnie, że nie będziemy mówić ciekawych rzeczy.
Że teraz będziemy
Tak, będziemy mówić...
Myślę, że
nudzić.
Słuchajcie, fantastyczne rzeczy będziemy poruszać.
tak, myślę, że tak.
Zazwyczaj jest tak w teatrze, że kiedy strzelba na przykład wisi w pierwszym akcie, to wiadomo, że w drugim albo trzecim wystrzeli, ale ja już chciałbym, żebyśmy odpalili naszą strzelbę. Tomek, pokaż, co masz tam, co tam jest za tobą.
Przyjemnością. To jest właśnie głowica, o której będziemy rozmawiać. Proszę, zobacz.
To ja pokażę ją do kamery od razu.
Tak jest.
To jest głowica USG.
To jest głowica USG, ale co jest ciekawe, wszyscy pewnie kiedyś byliśmy badani za pomocą aparatu USG. Kojarzymy je pewnie jako duże aparaty, jak niektórzy mówią, prawie jak w statku kosmicznym, świecą lampki, mrugają, jest wielki ekran.
Tak.
I teraz, co jest istotne, że USG działa w ten sposób, że są różne głowice, którymi można badać różne części ciała. Nie da się normalnie głowicą kardiologiczną na przykład zbadać brzucha, albo głowicą tak zwaną liniową zbadać, nie wiem, serca. Dlatego te aparaty USG wyposażone są w wiele głowic. To powoduje, że koszty zakupu takiego, no, wyprodukowania, stworzenia i zakupu takiego aparatu mogą sięgać nawet, nie wiem, 100 tysięcy dolarów i więcej. Twórca, fundator i innowator zresztą bardzo znany, amerykański, który zresztą życie go do tego trochę zmusiło, ponieważ chyba tak, żeby myśleć w inny sposób.
Zawsze tak jest, że życie nas zmusza do innowacji, do szukania. Tak.
Urodziła mu się córka i miała jakiś problem z nerką. I on zauważył kilka takich istotnych rzeczy, które każdy z nas jako pacjent, jeżeli był pacjentem, to je zauważył. Tak, mamy problem. Umawiamy się z lekarzem, czekamy na wizytę. Jesteśmy u lekarza, mamy badanie zrobione. No super, tak? Ale wyniki tego badania znowu na nie czekamy, bo są przesyłane później. Lekarz nasz prowadzący znowu czeka na te wyniki, żeby je opisać. I w sumie ten Czas od momentu stwierdzenia, że musimy się zbadać, do momentu, kiedy otrzymujemy wyniki, no, trwa, jest długi, a to jest związane z kosztami.
Ale bo zrobiłeś taki wstęp z tą głowicą, z tymi głowicami, że w głowie mam taką konkluzję.
Tak, tak.
To zastępuje te wszystkie głowice.
Właśnie, właśnie. Czas, te różne głowice i jeszcze do tego dostępność. Ja muszę tu mały wstęp zrobić. Te głowice USG, takie tradycyjne, one działają w ten sposób, że tutaj u góry są takie kryształki piezoelektryczne. I one tam drżą i wysyłają w ten sposób, generują falę akustyczną, potem ją odbierają, już nie wchodząc w szczegóły technologiczne, techniczne. Ale właśnie przez to, że każda część ciała jest w inny sposób badana, musi mieć inny typ tej głowicy. Tutaj jest zaszytych 9000 takich malutkich bębenków, takich malutkich, nie będzie widać, takich malutkich, nazwijmy to głośniczków.
Mogę zobaczyć, czy to w ogóle widać? <laughs> Nie widać.
Każdy z nich jest wymiaru końcówki włosa. I teraz one drżą i drżąc wysyłają falę akustyczną. My jej nie słyszymy, bo w takich częstotliwościach, ale też potrafią ją odebrać. I co jest najważniejsze, ta głowica, ten system, ta technologia pozwala ten odebrany dźwięk przerysować na obraz ultrasonograficzny, który widzimy na przykład na smartfonie czy na tablecie Samsunga. Dajmy na to.
A no właśnie, chciałem zapytać, tak, mówię, gdzie ja tu muszę połączyć te nitki, bo głowica to jest jedna rzecz i tablet Samsunga to jest druga rzecz i one są obie kompatybilne i dają nam mobilność i takie rzeczy.
Absolutnie i przede wszystkim intuicyjność, bardzo łatwe podłączenie i bezpieczeństwo, bo tablet czy smartfon działa na platformie Knox, która również zabezpiecza bardzo wrażliwe dane medyczne. Zaczęliśmy testować na początku na tablecie S7, tablecie premium. Testy wyszły z sukcesem i ostatnio też przetestowaliśmy na innym tablecie Tab Active 3, który dodatkowo jest jeszcze wzmocniony, czyli jest odporny na upadek, na kurz, na wodę.
Uderzenie. Mhm.
Jest również, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, ma taką wielkość, która pozwala na zobaczenie obrazu w dobrej skali, a jest na tyle poręczny, mały, że jest bardzo wygodny dla lekarza. I również ten tablet może być dezynfekowany, co jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, za pomocą już specjalnych alkoholi.
Magda, jeszcze chciałbym się tylko upewnić, te tablety, o których ty mówisz, to są dedykowane tablety do takiego urządzenia, czy po prostu ogólno do...
Nie, to są ogólnodostępne tablety, które mamy w sprzedaży, które współpracują z tą głowicą.
No właśnie, to jest istotne. Tylko software mają odpowiednio inny, rozumiem.
Nie, nie,
Nie, nawet nie.
Nawet nie.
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 Bo software, tą apkę tak zwaną, ściągamy z internetu, tak, ze sklepu. Ona jest darmowa, bo i tak nic z nią nie zrobimy, jeżeli nie mamy głowicy. Więc w sumie ją ściągamy, instalujemy.
Ja już mam.
Oczywiście.
<laughs> Nie, ale to nie przez przypadek tak zażartowałem. Słuchaj, bo jak usłyszałem o tej głowicy, to ja powiedziałem sobie, ja chcę to mieć. To znaczy, to jest tak fantastyczna rzecz, że daje nie tylko lekarzowi duże możliwości, mobilność, on może do pacjenta z USG jechać, a nie targać za sobą urządzenie, czy pacjent jedzie, tylko Pacjent, który jest obeznany z nowymi technologiami, wkłada sobie to do szafki, do siebie, do biurka w każdej chwili.
I tak, i nie. Tu jest, pewnie jak ktoś nas słucha, to powie, oj, nie tak do przodu.
A ja tak prowokacyjnie specjalnie, ale dlaczego nie?
Ale wiem, ale jest coś w tym.
Dlaczego nie miałbym tego mieć na przykład i używać?
Już wyjaśniam. Generalnie obraz USG trzeba umieć interpretować, tak? Czyli to nie jest tak, że ja zobaczę sobie serce, zobrazuję i mówię, o kurczę, zastawka, niedomykalność i tak. Nie, ale tak, ale rzeczywiście zamysłem twórców tego urządzenia było dotarcie do obszarów, na przykład krajów Afryki, krajów biedniejszych albo bardzo biednych, z taką możliwością przeprowadzenia badania USG.
Nie mówię o interpretacji, tak.
Wyobraźcie sobie, że w Afryce kobiety rodzące kilkoro, może nawet więcej dzieci, nie miały czasami ani jednego badania USG. Nie widziały nigdy USG. I teraz rzeczywiście, tak jak Łukasz mówisz, wyobraźmy sobie sytuację, że w takiej wiosce jest jedna osoba, która przeszkolona jest z możliwością z tego, jak używać tej głowicy. Nie interpretuje obrazu. Nie musi.
Wysyła go do lekarza, nawet setki kilometrów dalej.
Więcej, nie musi wysyłać, ponieważ jest możliwość uruchomienia online takiej teleguidance się nazywa i lekarz, będący nieważne gdzie, tysiące kilometrów dalej, instruuje, jak tą głowicą poruszać, jak ją obrócić, gdzie przesunąć, żeby dostać właściwy obraz i od razu może go zinterpretować.
No to ratuje życie, ale też zobaczcie, jak ułatwia pracę lekarza, ile daje oszczędności, ale też oszczędności wymiernych w postaci pieniędzy. Nie trzeba tego USG takiego... Słuchajcie, no niesamowita rzecz, ale jeszcze chciałem powiedzieć, bo wspomniałeś o tym, że to może być po pierwsze online, na żywo, że tak powiem, i lekarz może instruować, te dane mogą być przesyłane, a co z bezpieczeństwem takich danych?
No tutaj mamy, tak jak mówiłam, na tablecie platformę Knox, która jest naszym autorskim rozwiązaniem, platformą szyfrującą. Wprowadziliśmy ją w 2013, to tak w ramach ciekawostki, i od tej pory zabezpieczyliśmy miliard urządzeń na całym świecie i korzysta z nich ponad 20 tysięcy firm. I tam mamy zaszyte i na poziomie chipseta, czyli hardware'owo zabezpieczenia, i również w software'ze. To rozwiązanie spełnia kryteria zgodności. Dostajemy certyfikaty między innymi NATO i Common Criteria, czyli można powiedzieć, że zabezpieczenia militarne.
Te tablety nie powinny być używane do innych celów, typu, że sobie tam pogoogluję coś, tak? Wygoogluję sobie, będę w internecie albo maile wysyłał. Nie.
Mówisz o kiosku, tak? Czyli mamy funkcję kiosk.
Tak, i bo właśnie zastosowaliśmy jeszcze dodatkową funkcjonalność niesamowitą, tak zwany kiosk, czyli wyłączamy wszystko użytkownikowi.
Określamy, co użytkownik może na tym tablecie zrobić, z czego może, a z czego nie może skorzystać. I to jest naprawdę rewelacyjne narzędzie.
To znaczy ten kiosk, żebym dobrze zrozumiał, on daje możliwość czasowego wyłączenia pewnych funkcji w tablecie i później może, tak?
Tak, i potem możemy go odwrócić.
Na przykład na czas badania USG, używania tej głowicy, korzystam z tej, albo na stałe.
Czyli albo na stałe, jak chcemy, tak? Że po prostu tablet służy tylko do odczytu, do przesyłania, a nie możemy tam zainstalować Facebooka, czyli po prostu minimalizujemy tak naprawdę ryzyko wycieku danych. Czyli my decydujemy o tym, do czego użytkownik ma dostęp.
A poza tym dane, które są przesyłane, jakby same w sobie są też szyfrowane z poziomu Butterfly'a. Jako przykład podam.
No właśnie, bo to powiedziałeś właśnie nazwę tego, to jest Butterfly.
Tak. Butterfly, tak się nazywa firma, która to produkuje, amerykańska firma
Motyl.
Motyl.
Butterfly Network, tak.
Tak, ma motylek. Pokażemy do kamery, to jest logo Butterfly.
Tak.
A powiedzcie mi, on jest już szeroko używany?
Tak. On jest już, to już jest druga generacja, nazywa się Butterfly IQ+. Pierwsza generacja była IQ. Od kilku lat w Stanach, w Polsce myślę, że od roku już tak dosyć powszechnie. No i spotkała, bo to jest ważne, że to rozwiązanie spotkało się tak natychmiastowo z takim dobrym właśnie przyjęciem, takim entuzjazmem, tak jak ty, Łukasz, mówisz, kurczę, ja to chcę mieć. I rzeczywiście lekarze mówią, to jest stetoskop XXI wieku.
Świetna nazwa.
No genialne, prawda? Tylko że to pozwala zbadać całe ciało. Całe ciało. Możemy każdego pacjenta przebadać i dostać naprawdę dobrą informację.
Chyba do szczęścia brakuje tylko faktycznie świetnie działającej sieci 5G.
Tak.
Zdecydowanie. Jakbym miała powiedzieć o sieci 5G w liczbach, to przede wszystkim zminimalizowanie opóźnienia, bo to jest zminimalizowanie do 1 milisekundy, co nam bardzo potrzebujemy, a tu nie może być opóźnień.
A tu nie może być w takich przypadkach opóźnień.
Bardzo szybkie przesyłanie danych, bo to jest do 10 gigabajtów na sekundę. Pobór również do 20 gigabajtów na sekundę. I to, co ważne, możemy połączyć 1 000 000 urządzeń na kilometr kwadratowy.
I ja rozumiem, że co, Tomek Kowalski będzie przysłowiowy mógł sobie kupić taką głowicę?
Teoretycznie dzisiaj raczej nie. Raczej firma Butterfly zwraca uwagę na to, żeby użytkownikiem była osoba wykwalifikowana, to był lekarz, pielęgniarka, ratownik medyczny. Natomiast generalnie nie jest to wykluczone. I tak jak powiedziałem wcześniej, twórcy biorą pod uwagę, zakładają możliwość pod nadzorem przeprowadzania takiego badania przez osobę niewykwalifikowaną. Nie interpretacji danych, ale jednak przeprowadzenia takiego badania. Jest to proste, świetne to jest.
To jest świetne urządzenie. Ja też trzymam, ono To nie jest takie lekkie urządzenie, to znaczy też nie jest ciężkie, ale ono ma swoją wagę. To znaczy czuć, że coś, tak, czuć, że coś trzyma.
To jest bateria w środku.
A, bo to jest na baterię.
Tak, bo tu jest własna bateria, która pozwala, to kolejna bardzo ważna cecha, pozwala na pracę ciągłą do 2 godzin. To jest bardzo dużo. To może źle zabrzmieć, ale trochę dzięki pandemii otworzyliśmy się też jako i pacjenci, i też środowisko lekarskie na tego typu rozwiązania. Bo jeżeli wszystko było jak było, to po co to zmieniać, skoro jest, funkcjonuje?
Ja nawet bym, wiesz co, poszedł dalej. To nie chodzi o to, że po co to zmieniać, tylko boimy się tych zmian i nie jesteśmy odważni, żeby te zmiany wprowadzić. A jak przyszła pandemia i zamknęły się biura, to laptopy pod pachę do domu pracować i niektórzy do dzisiaj do biura nie wrócili. Abstrahując od tego, czy to jest dobrze, czy źle, bo ja wolę z wami porozmawiać face to face, siedząc na kanapie przy kawie, niż przez ekran komputera. No ale faktycznie przyspieszyła. Ciekaw jestem, co w planach. Czy mnie niedługo zaskoczycie jeszcze? Możecie już coś zdradzić, powiedzieć? Pracujecie nad czymś?
Przede wszystkim ewangelizacja tego rozwiązania, bo niedawno zaczęliśmy razem pracować i chcemy tu połączyć siły obu firm i spowodować, że to rozwiązanie będzie bardziej powszechne.
Jeszcze bardziej powszechne, prawda? No, a patrząc z kolei na samo rozwiązanie, to już użytkownicy pytają nas, no dobrze, a może, bo ten kabel jest, a może będzie kiedyś bezprzewodowe, tak? I jakby to też jest fajne, że użytkownicy nam podpowiadają na podstawie swoich doświadczeń i my to oczywiście przekazujemy do firmy Butterfly, co można by ulepszyć, co można by poprawić, jak mogłoby jeszcze lepiej działać. I to jest też fajne.
Ale masz gdzieś tam w swoich planach na horyzoncie inne takiego typu urządzenia, no bo jak jesteś innowatorem, jesteś człowiekiem, który szuka tych innowacji, wprowadza je w świat medyczny.
I już mówię, również z firmą Samsung. Rozmawiamy w tej chwili o takim rozwiązaniu miniaturowym bardzo znowu. To jest Holter, to jest EKG, to są urządzenia tak naprawdę w starej technologii, one są duże, gdzieś do paska przypięte, ale już firma Samsung opracowała urządzenie miniaturowe, które waży, tak, które waży kilka gramów, które ma kilka sond, przypinamy, to nie przeszkadza i monitorujemy.
S-Patch. Przyklejamy sobie na przykład do piersi.
A znowu wracając do 5G, możemy to monitorować online, bez żadnych opóźnień.
Otwierajcie kalendarze, umawiamy się na kolejną rozmowę. <laughs> Bo naprawdę fantastycznie się z wami rozmawia, ale niestety musimy już kończyć.
Z przyjemnością, z przyjemnością.
Dziękuję wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Magdalena Bartoszewicz, dyrektorka sprzedaży B2B Samsung Mobile, dokładnie, i Tomasz Białobłocki, członek zarządu Grupy Medycznej, innowator, osoba, która odpowiedzialna jest za wprowadzanie takich zabawek, nazwijmy to, do świata medycyny.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję wam za niezwykle inspirującą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękujemy. To była czysta przyjemność.
Dziękuję.